Mówi pan często, że aby zmienić ustrój, należy zmienić język. W jaki sposób ten język już do tej pory udało się zmienić, że wylądowaliśmy w ustroju, który można nazwać etatyzmem chyba?
Tak, to jest oczywiście etatyzm. Zmieniliśmy, po czym można poznać, że socjalizm zwyciężył? Dawniej, jeżeli dwóch facetów rozmawiało, facetów, bo w klubie byli sami mężczyźni, przecież do klubów kobiet nie wpuszczano, to oni mówili o tym, co ty robisz, prawda, i czym się zajmujesz, jestem tam geografem, prawda, inny tam podróżnikiem, jestem filatelistą, prawda, dziwkarzem.
Hmm?
Natomiast nie wolno było mówić o tym, gdzie pracujesz, ile zarabiasz. Było to tabu.
O pieniądzach się nie dyskutuje, tak?
Dżentelmen o pieniądzach nie mówi, dżentelmen pieniądze ma.
Hmm?
Otóż dzisiaj jest odwrotnie. W towarzystwie, a ty gdzie pracujesz, ile zarabiasz? To jest zasadnicza zmiana, bo dawniej, to jest bardzo istotna sprawa, dawniej człowiek widział siebie jako homo ludens, jako człowiek po pracy. A dzisiaj każdy czuje się człowiekiem pracy.
Hmm? Hmm?
To ma niesłychanie ważne konsekwencje. Bo na przykład gdybyśmy założyli stowarzyszenie nosicieli butów, Związek Zawodowy Nosicieli Butów, to on by się domagał, żeby buty były tanie i dobre. A Związek Szewców domaga się, żeby buty były dobre i były tanie, były drogie i robione byle jak. Więc rządzą ludzie pracy. To jest socjalizm. Rządy ludzi pracy.
Hmm?
My, prawica, chcemy rządów ludzi konsumpcji, konsumentów. No i to jest bardzo istotne, żeby ludzie się czuli. Przecież ja jestem facet, który jest szewcem, jednocześnie jest użytkownikiem stołu, pasażerem kolei, prawda? Ma 1000 ról społecznych i w jego interesie leży, żeby tych ludzi pracy wziąć pod buty, żeby ci stolarze robili tanie stoły, prawda, żeby... A nie, on się czuje szewcem i on się domaga, żeby ceny butów były wysokie.
Hmm? Hmm?
Bo on się czuje szewcem, a nie czuje się konsumentem. I to jest niesłychanie ważna, ważna sprawa. Dzięki temu socjalistom łatwiej przeprowadzić swoje, bo każdy się czuje człowiekiem pracy.
Hmm?
A my chcemy, żeby człowiek się raczej czuł dziwkarzem niż szewcem, prawda? Jego pasja życiowa to jest dziwki, są dziwki. I on się powinien czuć, a praca no, zarabia pieniądze po to, żeby na te dziwki mieć, prawda? Natomiast sensem jego życia są dziwki. Prawda? I to jest najważniejsze w jego życiu, a nie to, gdzie on na te dziwki pieniądze zarabia.
Hmm?
No tak. Na pewno można tak to na pewno rozumieć. Chciałbym pan jeszcze spytać o takie określenie pomoc społeczna. Dawniej znaczyło chyba co innego.
No, dzisiaj to jest pomoc państwowa, a nie społeczna oczywiście.
Mhm.
Zupełnie zmieniło swoje znaczenie, większość rzeczy. W ogóle socjaliści mają świetną myśl, że do danych określeń dodają słowo społeczny albo socjalny i to całkowicie zmienia znaczenie, prawda? Demokracja socjalistyczna, prawda?
Mhm.
Czy na przykład chrześcijańska demokracja, czy nauka społeczna Kościoła. To wiadomo, że to jest nauka komuny, a nie nauka Kościoła. To jest duża różnica między nauką Kościoła a społeczną nauką Kościoła.
Mhm.
Także oni po prostu kradną słowa, dodają słowo socjalne i robią z nich coś dokładnie odwrotnego, prawda?
Mhm. Mhm. Podobnie zdaje się w angielskim słowo liberal nabrało zabarwienia bardzo lewicowego.
Tak, dokładnie odwrotne. Kiedyś liberalny to taki, który chciał, żeby nie było przymusu, prawda? A teraz, wie pan, jaka była pierwsza ustawa, którą przeprowadził Kongres Liberalno-Demokratyczny, bo z łaski Wałęsy i generała Kiszczaka, Kongres Liberalno-Demokratyczny objął władzę w Polsce. Jaka była pierwsza ustawa, jaką Kongres Liberalno-Demokratyczny przeprowadził?
A to chyba słyszałem od pana kiedyś. Zapinanie pasów w samochodach jako obowiązkowe.
O przymusie zapinania pasów w samochodach. Jak na liberała to trochę dziwne, prawda?
Mhm. <chuckles> No tak, trochę tak. <chuckles>
To polega na tym, że to facet, który ukradł to słowo, to był filozof taki straszny, nie będę nawet wymieniał tego obrzydliwego nazwiska. I on był nauczycielem Karola Marksa. I on, proszę pana, wprowadził pojęcie wolności do. Zawsze po polsku jest wolność od czegoś. Jestem wolny od tego, wolny od tego, a nie, jest wolność do.
Mhm.
Czyli zamiast mam prawo do czegoś, to on mówił wolność do. I teraz socjaliści mówią tak, no, zasiłek socjalny to jest moja wolność do posiadania tego zasiłku, <laughs> prawda?
Mhm.
To nie jest rabunek kogoś, tylko to jest moja wolność do.
Mhm.
Jest to bezczelna perwersja, prawda, ukradzenie na słowa, odwrócenie jego znaczenia, ale wolnościowcy się poddali i w Ameryce używają słowa libertarian. W Ameryce się mówi Manchester Liberal.
Mhm. Manchester Liberal, nie słyszałem.
Manchester Liberal, tak, albo Classical Liberal.
Mhm.
Bo słowo liberal to już Amerykanie ukradli, <laughs> prawda, że lewica ukradła. I w Ameryce liberal to jest u nas socjaldemokrata, po prostu zwyczajnie. On może być wolnorynkowcem.
Mhm.
Może wolnorynkowcem, wiesz, ale on jest zwolennikiem socjalizmu, żeby wolny rynek jest, ale pozabierać tym bogatym i dać biednym.
Mhm.
Prawda?
Mhm. Czyli tak zwane tak, ale, <laughs> że nie do końca.
Tak, tak. No, nawet mówiąc, myśmy już podejrzewali tych liberałów gdańskich, jak jeszcze dawno, dawno temu za komunyśmy razem działali, żeśmy się zgadzali, popieraliśmy się, ale u nich był taki dziwny odcień. Jak był strajk robotników, to oni lecieli popierać strajk robotników. Liberał wspiera strajki robotników, którzy naruszają umowy o pracę. Oni już wtedy mieli takie lekkie lewicowe zacięcie.
Mhm. Mhm. Popierali wolność do, tak zwany błąd syntaktyczny.
Tak, to jest syntaktyczne.
Chciałbym poruszyć teraz nieco poważniejszy temat, chociaż myślę, że poprzedni też był dość poważny.
To jest bardzo, bardzo poważne o tym żeśmy mówili.
Tak, tak,
Bo to język jest ważny. Język determinuje rzeczywistość. Tak jak mówimy, tak widzimy potem rzeczywistość.
tak. Czy wolność słowa powinna być czymkolwiek ograniczona? Czy powinna być niczym nieograniczona?
Ja uważam, że powinna być ograniczona. Po prostu mówieniem prawdy, tylko to nie rząd powinien robić, tylko jak ktoś się poczuje urażony podaniem nieprawdy, to pozywa do sądu i sąd to ustala, prawda, czy i każe zapłacić odszkodowanie.
Mhm.
To jakby człowiek za powiedzenie, że pani Thatcher zniszczyła brytyjską gospodarkę, zapłacił tak z pół miliona odszkodowań pozwanych przez 1000 osób, <laughs> to by się
Mhm. Mhm. Czyli sąd wtedy by był w roli takiego poszukiwacza prawdy historycznej, jak rozumiem.
tak, w ogóle prawdy jako takiej, prawda? Ludzie mówią o tym, no ale ktoś to musi robić. Ktoś to musi robić i urzędnik państwowy jest oczywiście do tego niezdolny.
Mhm.
To musi być niezależny organ. Niezależny organ, to trzeba by rozszerzyć bazę sędziów na ekspertów, ale również na przykład ja uważam, że sędziami, bo na przykład jakieś mamy wypadki drogowe, to jest sędzia i sędzia zasięga opinii ekspertów. To po co zasięgać opinii ekspertów? To niech ten ekspert będzie od razu sędzią.
No tak.
Jest to o wiele, o wiele prostsze rozwiązanie. Także tak samo i tutaj mogliby ludzie robić to sami, prawda? Sędziowie, odpowiedni językoznawcy byliby sędziami, prawda? Którzy po prostu to osądzali. To jest oczywiście możliwe. Również nie jestem zwolennikiem ograniczania publicznego używania słów powszechnie uznawanych.
Mhm.
Oczywiście w męskim towarzystwie się takie rzeczy mówi, natomiast publicznie nie można. Jakby taki jeden czy drugi powiedział jakieś takie słowo i siedziały te trzy dziewczyny obok i wrzasnęły, oj, uraziłeś nasze uszy, mamy to nagrane i musiałby zapłacić odszkodowanie tam z 500 złotych każdej, to by też się ludzie oduczyli używania publicznie tego słownictwa.
Mhm. Mhm. Tak. Tak,
Ten zwalczasz.
zdaje się, że profesor Bralczyk zawsze, kiedy ktoś go pyta o wulgaryzmy, to on odmawia rozmowy na ten temat, bo jest to temat nieprzystojny dla niego.
Ma rację. Ale ja panu powiem anegdotkę. Otóż miałem kiedyś przyjaciółkę, I ona prowadziła taką małą firemkę i trzeba było zrobić taką legalną, ale trochę ryzykowną operację finansową, żeby uratować tę firemkę, bo ona tam miała kłopoty finansowe. I ona się bardzo bała tego. Ja w końcu mówię, no ty kurwa, weź to i zrób. Ja to ona zbladła. Ręce jej zatrzęsły. Zrobiła i potem po roku mówi mi tak, słuchaj, pamiętasz, ty wtedy użyłeś takiego słowa? No i tak. No, widzisz, znałem cię 3 lata i ja nie razu nie użyłeś takiego słowa. W związku z tym, jak raz użyłeś, to działało. Gdybyś co pół godziny mówił to słowo, to by to nie podziałało. Tego typu słów trzeba używać oszczędnie, prawda? One są, istnieją, prawda? Ale
Tak, to bardzo kuje w uszy, kiedy ludzie używają słowa na K jako przecinek, więc jest bardzo nużące i trzeba umieć to robić.
ja pamiętam.
Chciałbym trochę zmienić temat, choć domyślam się odpowiedzi, ale czy uważa pan, że jest potrzebne coś takiego jak oficjalny język danego państwa? Bo zdaje się, że Stany Zjednoczone na poziomie federalnym nie mają oficjalnego języka.
Nie. Znaczy, wie pan, no, w każdym państwie jakimś językiem się musi posługiwać administracja, prawda?
Mm,
I każdy rozumie, że w Ameryce jest to język angielski i nikt z tego powodu się nie zastanawia, czy w oficjalnych pismach trzeba mówić lift, prawda, czy elevator, czy trzeba mówić lorry, czy truck, prawda, po angielsku, czy po amerykańsku.
mm,
Jakoś tam mówią i jakoś się <laughs> rozumieją, nawet w oficjalnych pismach.
mm,
Nie ma już, mówiłem, żadnej komisji, która by to ustalała.
mm,
To jest zwyczaj językowy. Zresztą w różnych regionach USA bywają też różne bardzo poważne różnice
mm,
językowe. Tłumaczenie z teksaskiego na języka, który obowiązuje Vermont, jest bardzo <laughs> interesującym zajęciem.
mhm. No nawet na obszarze Polski na przykład po śląsku słowo kucać oznacza kaszleć. Nie wiem, czy pan wiedział.
A nie wiedziałem. Nie, nie wiedziałem. Najbardziej mnie rozbawił świętej pamięci Józef Oleksy, który kiedyś użył słowa buc i tłumaczył, bo to na Śląsku oznacza takiego dupekliwego staruszka.
<laughs>
Na Śląsku to coś zupełnie innego, niecenzuralnego w języku polskim.
A to podobnie jak słowo motyka. Ponoć to jest właśnie odpowiednik tego słowa na K na Śląsku, to jest motyka. <chuckles>
To nie wiedziałem, ale...
Tak. Chciałbym porozmawiać chwilę o języku esperanto, notabene stworzonym przez białostoczanina Ludwika Zamenhofa. On miał nadzieję, że ten język stanie się językiem międzynarodowej komunikacji, wyprze francuski czy teraz angielski, ale jednak to się nie wydarzyło. Jakie pan widzi przyczyny, dlaczego to się nie udało?
Nie może być językiem ogólnoświatowym, bo on zawiera wyłącznie pierwiastki europejskie.
Hmm?
Zacny doktor Zamenhof znał tylko kilka języków europejskich.
Hmm?
Ale uwaga, o dziwo mógł stać się, tylko chyba 7 głosów zabrakło, a byłby oficjalnym językiem Unii Europejskiej.
Hmm.
Bo to było jego normalne miejsce. Tam on powinien być język oficjalny. Jest bardzo łatwy do nauczenia język, bardzo prosty, logiczny.
Hmm.
Ja się nauczyłem tego języka w tydzień i po 2 tygodniach zapomniałem.
<laughs>
Myślę, że to jest bardzo, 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 bardzo prosty język. Natomiast nie wiem, czy pan wie, kto chciał wprowadzić ten język w wielkim państwie. Był to świętej pamięci Leon Trocki, znany jako Lejba Bronstein, no bo <clears throat> właściwie odwrotnie.
Hmm.
Leon Bronstein <laughs> znany jako Lew Trocki, tak powiedzmy.
Hmm.
I on chciał wprowadzić esperanto w Związku Sowieckim, bo oni walczyli z Rosjanami.
Hmm.
Rosjanie to był ucisk, to był carat. Ludzie sobie nie zdają sprawy, że dla bolszewików Rosjanie to był wróg. Oni Rosjan mordowali, tępili. Polakom się wydaje, że bolszewicy to Rosjanie. Nie! Trocki pytany, jakiej jest narodowości, czy on jest Żyd czy Rosjanin, powiedział, jestem socjaldemokratą i niczym więcej. I Trocki, gdyby wygrał Trocki, a nie Stalin, to on by wprowadził esperanto w Związku Sowieckim.
Hmm.
Żeby Rosjanie nie mieli przewagi nad innymi narodowościami, prawda? Bo jeżeli wiadomo, że jeżeli językiem jest rosyjski, no to Rosjanie mają przewagę naturalną nad nimi, bo swobodnie nim posługują się, a inni, dla nich to jest język obcy, prawda? Więc także gdyby Trocki wygrał, to esperanto byłoby językiem obowiązkowym w Związku Sowieckim.
No ale ponoć nawet Stalin mówił słabo po rosyjsku, prawda? To był też jego taki mankament.
Jako dowcip mogę powiedzieć, znaczy dowcip, że w ankiecie robionej przez Komsomolską Prawdę Stalin został przez 60% ludzi uznany za największego Rosjanina w historii.
<laughs>
<laughs> Był on Gruzinem akurat.
Tak, starorosyjskie nazwisko Dżugaszwili, prawda?
Tak, tak.
<laughs>
Bo też ludzie nie rozumieją tej rzeczy. To jest bardzo ważne, żeby zrozumieć duszę rosyjską. Otóż dla nas, dla Polaków Stalin to był, prawda, łajdak i tak dalej, i tak dalej.
Ale dla Rosjanina nie. O ile bolszewicy mordowali Rosjan, tępili Rosjan, okradli Rosjan, przecież to bolszewicy wyznaczyli granice Białorusi daleko poza terenem białoruskim. Włączyli do Ukrainy Donbas, który jest teraz problemem, tam jest większość rosyjska. Włączyli do Kazachstanu większość. Dlaczego? Chcieli obrabować Rosjan, żeby jak najbardziej umniejszyć wpływy rosyjskie.
Mhm.
Bolszewicy. I Rosjan tępili. A Stalin nie. Stalin mordował bolszewików. I przywrócił trochę Rosjanom, <laughs> wyrównał ich szanse trochę. A jak jeszcze wybuchła wojna, to już w ogóle się odwołał do patriotyzmu rosyjskiego i wtedy już Rosjanie byli w ogóle na pierwszym miejscu. Także dla Rosjan Stalin to jest wybawca od bolszewizmu.
Mhm.
A Polacy tego ni w ząb nie rozumieją, ani w ząb.
Mhm. Mhm.
Nie zwróćcie uwagę, że w Rosji pomniki Lenina nie istnieją. Oni nie lubią Lenina. Jest Stalin. Ale na Białorusi odwrotnie.
Mhm.
Jak pan powie, na Białorusi tam stoi Lenin, nie Stalin.
Mhm.
Bo to właśnie bolszewicy dali Białorusi Homel, te wszystkie Orsze, Witebsk, to nikt nie mówi po białorusku.
Mhm. Mhm.
Ale to zrobili bolszewicy, także dla Białorusinów Stalin, Lenin jest dobry, a dla Rosjan Stalin.
Mhm. <chuckles> No też kwestia językowa na Białorusi też jest dość ciekawa, bo język białoruski
A tam nie mówi po białorusku, poza Polakami oczywiście.
<chuckles> Tak, język białoruski jest językiem zagrożonym według UNESCO, prawda?
Nie no, on był zagrożony, on teraz się odradza.
Mhm.
Ten język w ogóle nie istniał. To jest praktycznie sztuczny język, mówiły tym grupki chłopstwa tu i ówdzie.
Mhm.
I teraz się odtwarza ten język z kilku różnych takich odtworzeń. I na przykład pan Łatuszka, poprzedni ambasador Białorusi, jakby mówił pięknym białoruskim językiem. I był dumny z tego i nawet mi poemat po białorusku wyrecytował, ale to był on jedyny, bo reszta Białorusinów mówiła po rosyjsku wyłącznie.
Mhm.
Sam Łukaszenka nie mówi ani po białorusku, ani po rosyjsku, mówi taką łamaną grażdanką, takim żargonem pomiędzy rosyjskim a białoruskim, dość popularnym.
Mhm.
Ten język nie istnieje. Przecież 20 lat temu, jak byłem na Białorusi, to tam po białorusku w ogóle nikt nie mówił. Były tylko napisy, nazwy ulic po białorusku. Nikt tego nie czytał.
Mhm.
Nigdzie nie mówiono po białorusku. Nigdzie.
Mhm.
Nigdzie. I ten. Widziałem tylko, jak oni, tak, aż za serce chwytało, jak oni chcą pobudzić ten naród białoruski. Na przykład widziałem w telewizji serial pokazujący, jak to wojska białoruskie zdobyły Krym, jak wojska białoruskie, prawda, zdobyły Moskwę, jak wojska białoruskie przy lekkiej pomocy Polaków pokonały Krzyżaków pod Grunwaldem.
Mhm.
No, to wszystko oni wytwarzali taką narodowość białoruską. Ale przecież to samo z ukraińskim przecież było. Lat temu 60 byłem na Krymie.
Jadąc na Krym, który należał wtedy do Rosji, do Ukrainy, bardzo starannie nauczyłem się trochę po ukraińsku. I mojemu szokowi na Krymie nikt nie zna ukraińskiego, <laughs> rozumie pan? Nikt. I teraz
No tak, tam jest ludność rosyjskojęzyczna. Tak.
rosyjska.
Mhm.
Tam jest 8%, znaczy jest tam 8% Ukraińców i drugie 8% Ukraińców mówiących po rosyjsku. Tylko jak przyszli Rosjanie, to się okazało, że to jest 8% Rosjan mówiących nie są ukraińscy.
<laughs> Tak. Ale myślę, że to jest taka europejska charakterystyka, że jest takie podejście do tego tematu, że jeżeli mamy język, to mamy narodowość. I to myślę, że dobrze tłumaczy historię państw byłej Jugosławii, gdzie mamy osobny język chorwacki, serbski, bośniacki, od niedawna jeszcze czarnogórski, bo państwa się rozdzieliły, a w zasadzie to jest jedno i to samo, prawda?
No, język serbski od chorwackiego się różni wyłącznie w pisowni, bo się używa cyrylicy.
Mm,
No jest trochę, na przykład miesiące się trochę inaczej nazywają po chorwacku, inaczej po serbsku, nie pan sprawdzi.
mm, tak. Mhm. Po serbsku są łacińskie miesiące, tak.
Tak inaczej się nazywają. Także są tutaj różnice, ale bardzo, bardzo niewielkie, rozumieją się wzajemnie bez najmniejszych problemów.
Mm, mm,
Podobnie zresztą jak zupełnie jest humorystyczna różnica między językiem mołdawskim a rumuńskim.
mhm.
To jest kompletny absurd.
Tak.
Bo rumuński powstał z scalenia mołdawskiego z wołoskim, to jest prawie identyczne, a mołdawski, no to tam...
Mm.
Ja mam w domu gdzieś słownik rumuńsko-mołdawski.
Mm.
Składa się z setek stron, takie same słowa pisane po polsku. Na stronie czasami jedno słowo jest trochę inne, prawda?
Mhm. <chuckles>
Na siłę próbowano odróżnić Mołdawian od Rumunów.
Mhm. Tak, język tutaj bywa takim narzędziem politycznym. Czytałem ostatnio, że w Czarnogórze ten język czarnogórski, on tam jest regulowany prawnie, natomiast do tych norm nie stosuje się nawet szkolnictwo w Czarnogórze. <chuckles> Nie wiem, czy pan wie.
No, tak. No skąd? No, to jest jakiś nonsens.
Mhm.
Tworzyć język czarnogórski. No, przepraszam.
Mhm.
Ale przecież ten również ukraiński się wytwarzał w ten sposób, prawda? Tylko że nie odgórnie, tylko się sam wytwarzał ten ukraiński.
Mhm.
Sam się wytwarzał troszkę białoruski z pomocą intelektualistów, ale nie bez państwa. Przecież nie było państwa białoruskiego. A ten język się jednak wytwarzał, prawda?
Mhm.
Pomaleńku, pomaleńku. Jak się wytwarzają nowe gatunki, tak zwana specjacja występuje wtedy, tak samo istnieje specjacja językowa i powstają po prostu nowe narody, prawda?
Mhm.
Przecież nikt nie wytłumaczy, że państwo się pokrywa z językiem na przykład Szwajcarowi, prawda?
Mhm.
<laughs> Bo to zupełnie...
Tak.
Ale co jest ciekawe, jeżeli już mówimy o Szwajcarii, mam bardzo ciekawą uwagę, o czym pan pewnie nie wie. Otóż lat temu 7 czy 8, nie pamiętam, była taka moda na zrobienie takiego, jak to się nazywało do diabła, dochód regulowany, coś takiego, żeby każdy miał po te 1000 euro miesięcznie bez pracy zupełnie, a żeby dochód coś takiego podstawowy, no nieważne, jakoś tam się nazywało w różnych językach.
Mhm. Mhm. Dochód podstawowy, coś takiego.
I w kilkunastu krajach zrobiono ankietę, czy jesteś za tym, czy nie. I proszę sobie wyobrazić, we wszystkich krajach Unii Europejskiej objętych tą ankietą była większość 60-70% za tym, żeby wprowadzić ten dochód podstawowy. Natomiast w Szwajcarii była większość 60%, żeby tego nie robić. To są ludzie w miarę rozsądni, ale uwaga, w kantonach niemieckojęzycznych było to 80%, a w romańskiej było to prawie 50-50.
Mhm.
Więc tutaj jest różnica kulturowa między Szwajcarami, Schweizerdeutsch, mówiący Schweizerdeutschem, a Szwajcarami mówiącymi po francusku i włosku.
Mhm. Mhm. Tak. Dobrze, chciałbym przejść do jeszcze takiego pytania. Co pan myśli stanie się z polszczyzną w przyszłości? Czy fala anglicyzmów będzie coraz większa i staniemy się jako użytkownikami dialektu jakiegoś języka angielskiego? Bo jednak jest to bardzo powszechny język dzisiaj.
To jest ciekawe, że język angielski się wkrada tutaj. Na przykład moja córka powiedziała, no teraz wchodzę na nowy level w tej grze, prawda?
<laughs>
Ona wchodzi na nowy level w tej grze. Otóż wydaje się, że myśmy, jak byłem w wieku mojej córki, to jednak odrzucali rusycyzmy.
Mm,
Rusycyzmy się tak łatwo u nas nie... No były pewne rusycyzmy oczywiście.
mm,
Trzeba pamiętać, że Polska była pod główne miasta, prawda, Warszawa i tak dalej, były pod zaborem rosyjskim przez 100 z czymś lat, więc tam wpływ rosyjskiego jest spory, ale jak na 100 z czymś lat to bardzo niewielki.
tak. Mm,
Bardzo niewielki. Tym bardziej, że nawet bez okupacji, prawda, słowa przechodzą na przykład niemieckie, prawda, file, czy na przykład słownictwo techniczne niemieckie, prawda, jak wiadomo, Drosselklapa nie rykszosuje.
tak.
<laughs> Każdy wie. Ja jestem zdumiony. Dzisiaj jak ja powiedziałem Laubsega, to nie proszę uwagi, że w sklepie metalowym ekspedient nie wiedział, co to jest Laubsega.
<laughs>
Ludzie nie wiedząc, co jest karburator, no to jest zrozumiałe, bo gaźnik wyparł karburator, bo jest krótki, prawda?
Mm, mm,
Co mówić karburator, jak można powiedzieć gaźnik, prawda?
tak.
Ale no hebel przez strug, to Jednak się mówi heblować, a nie, chciałem strugać, ale to, strugać to nie jest to samo, co heblować.
Tak, tak, trochę.
To nie jest to samo, co heblować. Prawda?
A.
Pinokio był wystrugany, a heblem tego się nie dało zrobić Pinokia.
Mhm.
To nie jest to samo, co strugać, a heblować.
Mhm. Tak. Bo Laubsäge, jak rozumiem, to jest Laubsäge, to jest piła do listowia, coś takiego.
Piła, tak. To się mówi piła włosowa w tej chwili oficjalnie, a ludzie nie wiedzieli, co to jest Laubsäga. Ludzie nie znają połowy słów z dziedziny technicznej.
Mhm.
Ale przecież mówić piła włosowa zamiast Laubsäga, to jakiś nonsens. <laughs>
<chuckles>